I to kolejna część Punktu Widzenia na antenie PolsatNews. Grzegorz Jankowski, nasz wydawca Tomasz Waloszczyk. Kontynuujemy problem, o którym wy teraz właściwie mówicie obok Euro 2024. Ale wy rozmawiacie o tym w pracy, rozmawiacie o tym w domach, czytacie newsy, informacje o tym, co się dzieje na naszej wschodniej granicy, o tym, co się dzieje na granicy zachodniej. No i zastanawiacie się, co będzie dalej. Nasi goście teraz to pan Jan Wójcik, redaktor magazynu Układ Sił. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Nam jest również miło. I na łączeniu pan Maciej Lisowski, znany youtuber pod takim pseudonimem, można powiedzieć, Kapitan Lisowski. Dzień dobry, panie kapitanie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze, dzień dobry koledze.
No właśnie, rozmawiamy o migracji. Czy to jest sprawa, którą da się rozwiązać? Wczoraj nasz gość Tomasz Wróblewski powołał się na taką książkę Bruce'a Yandla, to jest ekonomista, pod tytułem Przemytnicy i baptyści. On powiedział coś takiego, spróbuję odtworzyć jego tezę, że są przemytnicy, którzy zarabiają ciężkie pieniądze na migrantach, no bo biorą je z kasy państw europejskich, biorą je z kasy Unii Europejskiej i tak dalej. I zarabiają na tym ciężkie pieniądze i na końcu ten migrant widzi niewiele tych pieniędzy i ma z tego tak naprawdę niewiele. A z drugiej strony są baptyści, czyli ludzie, którzy często w porywach dobrego serca chodzą na przykład po studiach telewizyjnych czy piszą artykuły o tym, że musimy pomagać, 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 bo gdyby nie ta pomoc, to w ogóle ci migranci cierpieliby jeszcze bardziej. To wszystko jest prawda, pan Wójcik?
Na pewno przemysł przemytniczy jest intratnym źródłem interesu, tak? Zwłaszcza przemyt ludzi. Jest on dużo bardziej bezpieczny. Ludzie, którzy zarządzają tym przemysłem, siedzą daleko od granic. To tutaj jakby tych, których łapiemy, to zwykle są mrówki, które pomagają po prostu przekroczyć granicę i zrealizować pewien etap. Natomiast zarabiają duże pieniądze. Natomiast co do tych ludzi, którzy z porywu dobrego serca, no tak, nie mogę wykluczyć dobrego serca, czyli tego, że część ludzi ma taki poryw, ale również to są instytucje, fundacje, które otrzymują różne wsparcie finansowe, gdzie no, ich praca, ich czas jest wynagradzany, więc to nie jest tylko dobre serce, ale również dla nich jakiś sposób funkcjonowania. Która motywacja jest ważniejsza, nie mogę ocenić, tak?
Wsparcie finansowe. Przemysł przemytniczy to jest duży przemysł przemytniczy? Na tym się opiera to, co widzimy, to, co się dzieje na Lampedusie, w Hiszpanii i tak dalej.
Tak, to się opiera na tym, że ludzie chcą dostać się do Europy i szukają sposobów. Przemytnicy oferują im to. Oni są w swoich jakby środowiskach nie traktowani jakoś źli przestępcy, tylko ludzie, którzy umożliwiają im zmienić życie. Oni raczej chodzą, niespecjalnie się muszą ukrywać ze swoją działalnością tam. I no, za opłatę kilku tysięcy dolarów realizują w zależności od zasobności portfela różne etapy, tak? Bo to są etapy, które wiodą przez Afrykę, potem przez Morze Śródziemne, to są przerzuty do Białorusi, potem albo na Moskwę i z Moskwy do Białorusi, potem przez Polskę. To są również czasami, można powiedzieć w cudzysłowie, luksusowe wycieczki jachtami z Turcji do Włoch, bo też takie aspekty no, tego przemysłu mają miejsce.
To jeszcze pana dopytam, kto stoi, czy pan potrafi zidentyfikować, nazwać, określić tych, którzy stoją na czele tego przemysłu? Kto to jest?
No to są ugrupowania przemytnicze, kryminalne, czasami też i terroryści zyskują z tego środki. Natomiast no nie da się wskazać jakby osób, które są, czy jakichś organizacji, które są de facto odpowiedzialne za to.
Pan kapitan Lisowski, przemysł przemytniczy. Co pan na to?
Zorganizowane grupy przestępcze, handel ludźmi, jak najbardziej można to określić zbiorczo mianem pojęcia przemysł. I w to są zaangażowani zarówno ci, którzy naganiają pierwszych klientów w miejscu startu, ci, którzy zabezpieczają przerzut przez bezpieczne z punktu widzenia tego procederu dla nich terytoria afrykańskie, aż do momentu, w którym następuje podejście w pobliże granicy unijnej. I tu zaczynają się schody. Na różnym etapie w Afryce Północnej, na Bliskim Wschodzie ugrupowania terrorystyczne nakładają na to swoje kontrybucje albo są bezpośrednio w to zaangażowane. Dodatkowo mówimy o tym, że Rosjanie postanowili w ostatnim czasie mocno spiętrzyć ten strumień migrantów, aby w jak największym stopniu kierowali się oni właśnie przede wszystkim na Tunezję i ewentualne stworzenie baz morskich Federacji Rosyjskiej, na przykład w Tobruku, tylko i wyłącznie, jeszcze w przypadku Libii, zwiększy ten proces i ten nacisk na to, żeby jak najwięcej ich kierować na Europę. To jest to. To destabilizuje ewidentnie Europę, bo raz trzeba angażować poważne siły, zwiększać nakłady na ochronę granic. Następnie prawo, jakie mamy, powoduje wysoce cywilizowane, że musimy się tymi ludźmi zająć, nawet jeżeli dostali się do nas w sposób nielegalny, procedury azylowe i tym podobne oraz ostatecznie przede wszystkim obciążają system socjalny Europy w niewielkim jedynie stopniu, to trzeba mówić twardo, w niewielkim jedynie stopniu asymilują się oraz stanowią jakiś dodatek, przychód chociażby w PKB krajów, do których trafiają. Przede wszystkim są obciążeniem. I to jest traktowane z punktu widzenia ugrupowań terrorystycznych islamskich jako największy atut.
Obciążenie naszych gospodarek unijnych po to, żeby nas osłabiać, bo oni prowadzą zgodnie z zasadami islamu taki, a nie inny wymiar wojny religijnej w tym zakresie, gdzie oni o tym jawnie mówią, i zawłaszczanie terytorium poprzez wysyłanie tam swoich przedstawicieli, żeby osiedli, nabyli prawa, a następnie rozwijali religię, jest wpisane w dogmat agresywnych odłamów islamu. To są rzeczy jasne.
I pan... Aha.
Na tym żerują właśnie mafie, bo również włoska mafia została udokumentowana, że świetnie na tym zarabiają, bo jest to bezpieczniejsze. Kary za to bywają żadne, dlatego też wykorzystują w dużym stopniu prawdopodobnie różnego rodzaju NGOsy, które za nich wykonują te prace związane z przerzutem na terytorium Europy, Unii Europejskiej, a jeszcze dostają granty europejskie na różnego rodzaju działania związane z ochroną tychże migrantów. Więc jest to o wiele bardziej dochodowy interes pod wieloma względami niż niebezpieczny handel narkotykami. Mniejsze są z tego tytułu sankcje możliwe do uzyskania. Ponadto często jeszcze pojawiają się dodatkowe możliwości zarobkowania poprzez sięganie po granty unijne oraz w poszczególnych krajach dla tych, którzy dla nich to realizują.
Dziękuję, panie kapitanie. Wracamy do pana Wójcika. Premier Tusk pół godziny temu na lotnisku Okęcie powiedział coś takiego: nie wolno zarzucać Unii Europejskiej, że to ona spowodowała kryzys migracyjny. Jak pan skomentuje to słowo? Bo jeżeli za tym przemytnictwem stoją, za tymi problemami stoją przemytnicy, stoją mafie, stoją Rosjanie zainteresowani w destabilizacji Europy, to reakcja Unii Europejskiej przez ostatnie lata była właściwa, czy nie była?
Reakcja Unii Europejskiej jest spóźniona przede wszystkim i dlatego my tutaj toczymy tak naprawdę długie debaty na temat, jak przyjmować imigrantów, czy ich relokować, czy nie relokować. Spieramy się na temat tego, jak ich rozmieścić od roku 2015 tak naprawdę. Natomiast dopiero teraz doszliśmy do jakiejś sytuacji, że zastanawiamy się, jak ograniczyć, jak wzmacniać granice, jak wydać dodatkowe środki na ograniczenie granic, jak stworzyć instytucje, które będą blokować wejście imigrantów, a z drugiej strony jak poprawić ich odsyłanie. Próbujemy umów z Tunezją, z Egiptem, z Mauretanią i to jest już bardzo spóźnione i Unia Europejska, jeżeli ona można by ją oskarżać jednak o to, że się w jakiś sposób przyczynia do kryzysu migracyjnego, to w procesie migracyjnym jest coś takiego jak pull factor, czyli ten czynnik przyciągający. A dla Europy to są dwa czynniki przyciągające. Pierwszy to jest czynnik związany z dobrobytem, czyli ludzie, którzy tu przybywają, dostają bardzo dobre świadczenia społeczne i w jakiś sposób przez długi czas mogą funkcjonować w państwach takich jak Niemcy, pracując albo pracując częściowo i to jest dla nich no jakby sytuacja o wiele lepsza niż w krajach pochodzenia. A z drugiej strony bardzo niski stopień odsyłania, to znaczy na poziomie 20-23% tych, którzy powinni zostać odesłani, którzy mają decyzje powrotowe, udaje się ich odesłać, więc z całej jakby takiej kohorty osób, która dociera do Europy, deportuje, raczej szansę na pozostanie ma 70 do 80% osób. Więc no, to jest czynnik przyciągający, za który zarządzanie nim odpowiada Unia Europejska. Poza tymi zagrożeniami, no, o których też kapitan Lisowski mówił, które no, są stwarzane przez czynniki zewnętrzne, czy takie jak katastrofy naturalne, konflikty, ale również działania wrogich państw jak Rosja.
Panie kapitanie, no właśnie, wiemy, że to przemytnicy organizują dużą część tego przemytu migrantów do Europy. Pan mówi również, Rosjanie za tym stoją. Z drugiej strony takie działania Europy, jak mówił na przykład pan Wójcik przed chwilą, na przykład porozumienia z Tunezją, porozumienia z Turcją i tak dalej, ale Tomasz Wróblewski powiedział coś takiego. Tego rodzaju porozumienia wiążą się zawsze z kasą dla tych państw, żeby one powstrzymywały. Jeżeli Europa płaci ciężkie pieniądze Tunezji i Turcji, to Tunezja i Turcja widzą, a to jest dobry biznes. Jeżeli możemy miliardy zarabiać na Europie, to wywierajmy na nią cały czas presję. Mam rację czy nie mam?
Jak najbardziej jest to 50% tego, na co możemy teraz patrzeć. To jest właśnie podtrzymanie tej presji i przykładem tego działania była swego czasu Turcja, która zażądała i dostała kiedyś 7 miliardów euro, jeśli dobrze pamiętam, po czym powiedziała, że jeżeli, no to 6, jeżeli nie zostanie podtrzymany ten proceder, to oni po prostu pozwolą przemaszerować przez swoje terytorium tym gromadom migrantów i oni będą szturmować wtedy już granicę zewnętrzną Unii.
6 to było.
Niestety to poskutkowało. Następnie rozwijanie tych umów w kierunku Tunezji, Mauretanii oraz Egiptu, a w przypadku Wielkiej Brytanii osobno jeszcze Rwanda, powoduje, że te kraje mają z tego całkiem niezły uzysk, ale jednocześnie już się bardzo na to skarżą w ostatnim czasie organizacje wspierające przemyt, bo nazywajmy sprawę po imieniu, te NGOsy, że czy to Tunezja, czy właśnie Egipt zaczynają odsyłać w głąb Afryki w bardzo brzydki i zdecydowany sposób tych, którzy są im w tym wszystkim niepotrzebni. Unia dzięki temu ma czyste sumienie, czyste ręce. To nie Unia to robi. Ale ja powiem stopień wyżej, wprowadzając eskalację do zagadnienia. Mamy my problem, mamy gorset w postaci podpisanego 14 maja paktu migracyjnego i mamy jako członek Unii Europejskiej też pewne prawa i zobowiązania z tego wynikające. Zobowiązanie, żebyśmy nie płacili za każdego migranta, którego nie obsłużymy, 20 tysięcy euro, jednorazowej chyba opłaty, czy też w skali roku. Musimy coś z tym zrobić. I tu proponuję skorzystać z wzorców właśnie tych umów, bo i tak, i tak te koszty poniesiemy. Obyśmy je teraz ograniczali. Uważam, że Polska powinna zawrzeć tego typu umowę z Ukrainą i wszyscy uchodźcy, Przeciskani przez granicę z Białorusi oraz obwodu królewieckiego do Polski, żeby lądowali tam. Wesprzemy w ten sposób ukraińską gospodarkę, bo ich strażnicy, najlepiej weterani, będą pilnować, obozy powstaną na ich terytorium, będą żywieni tam, będzie praca dla Ukraińców i będą wiedzieli wszyscy dzięki odpowiednio przeprowadzonej kampanii medialnej, że ktokolwiek zostanie złapany, wyląduje ostatecznie nawet w celach wyjaśnienia do procedury azylowej, wyląduje na Ukrainie. Ja myślę, że to będzie najskuteczniejszy sposób na to, żeby odstraszyć tych wszystkich migrantów od pojawienia się, bo będą wiedzieli, że trafią na Ukrainę. Jeżeli w międzyczasie Ukraińcy zdecydują się, że ktoś z nich się nadaje do tego, żeby zasiedlał terytoria, na których oni muszą odbudować populację i będzie się do tego nadawał, będzie mógł zawsze zostać obywatelem Ukrainy. A zanim Ukraina będzie w Unii, to jeszcze minie dużo czasu.
Nie wiem, panie kapitanie, czy to nie jest zbyt kontrowersyjny pomysł, tak bym to nazwał, ale...
Skorzystać z takiego wzorca. Dlaczego? Unia podpisuje tego typu umowy z Tunezją, z Egiptem, z Mauretanią.
Aha.
Dlaczego Polska jako element Unii Europejskiej nie może tak samo postąpić jak cała Komisja Europejska?
To jest pytanie.
I poniesiemy te koszty.
Wracamy do pana... Właśnie, pytanie do pana Wójcika, bo pan kapitan Lisowski wspomniał o pakcie migracyjnym. Pakt migracyjny to jest rozwiązanie, albo inaczej. Nasi widzowie widzą, aha, okej. Panowie zdefiniowaliście przyczyny tego problemu, to co byście zrobili, żeby ten problem zakończyć, rozwiązać?
Trudne pytanie. Gdyby ktoś miał taki jeden złoty strzał, czy kilka nawet rad, to ja bym sugerował wybudowanie mu kopca, bo to jest tak poważna sprawa i trudna, skomplikowana. Natomiast przede wszystkim należy, i to, co nie było robione przez lata, nie tylko podpisywać umowy z krajami trzecimi, ale również z krajami pochodzenia, bo tych ludzi jest dużo z różnych krajów i trzeba korzystać ze środków dyplomatycznych, z naszych funduszy, którymi szczodrze Unia Europejska wspiera inne państwa, żeby wywrzeć presję na to, żeby tych ludzi przyjmować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest maksymalne ograniczenie tak zwanego dostępu do naszego kraju, czyli rzeczywiście wzmocnienie granic, przyspieszenie tych procedur deportacyjnych, jeżeli oczywiście będziemy mieli te wszystkie umowy podpisane, bo w innym wypadku ten cały pakt migracyjny padnie, no bo jeżeli nie będziemy mogli odsyłać, a to jest największa słabość tego paktu, no to w końcu ci ludzie zaczną lądować przeważnie w tych krajach granicznych. Wątpię, że będą zabierani w ramach relokacji, każdy będzie mógł zapłacić. Jeszcze się zdziwimy się, jak Niemcy powiedzą, że w tamtym roku przyjęli 300 tysięcy wniosków uchodźczych, to oni też są pod presją migracyjną, więc też chcą wyłączenia z paktu na przykład. Więc w tym momencie zaczną narastać te napięcia między poszczególnymi państwami członkowskimi Unii Europejskiej i Ten pakt przestanie funkcjonować. Więc to, co powinniśmy zrobić, to przede wszystkim tworzyć te umowy. Tutaj kapitan Lisowski powiedział o Tunezji, o szantażu. Rzeczywiście to ma miejsce. To jest takie ryzyko znajdowania się pod tą presją instrumentalizacji imigracji, bo któryś kraj chce coś osiągnąć, tak jak Maroko robi z Hiszpanią w sprawie Sahary Zachodniej. Kiedy Hiszpania coś robi nie tak, to Maroko wypuszcza imigrantów.
Czyli oni są instrumentem.
Tak, tak. Dla poszczególnych państw są instrumentem, to nie tylko Białoruś. Turcja robiła to, Tunezja, kiedy okazało się, że za późno idą wypłaty z Unii Europejskiej, też zaczęła wypuszczać imigrantów na Lampedusę. Więc w jaki sposób oni tutaj tym pogrywają, więc należy stworzyć umowy gospodarcze, które będą współpracowały z poszczególnymi tymi państwami, umowy gospodarcze z tymi poszczególnymi państwami, żeby te państwa miały za dużo do stracenia, czyli inwestycje w przemysł i w takie wiązanie tych państw, żeby wypowiedzenie nam tej umowy o powstrzymywaniu imigrantów skutkowało dla nich dużo gorszymi skutkami niż tylko brak pieniędzy.
A odsyłanie jest możliwe? W ogóle przecież tych ludzi napływają tysiące, setki tysięcy, miliony. No, Brytyjczycy próbują do Rwandy odsyłać, tam podpisali porozumienie.
Tak.
A to co musiałyby codziennie latać setki samolotów. Przecież pojawiłyby się głosy, że to jest niehumanitarne, nieludzkie.
Oczywiście, że pojawią się takie głosy, ale w momencie, kiedy nie będziemy w stanie dokonać tego odsyłania, to będziemy mieli coraz więcej tych imigrantów, większy wzrost partii, nazwijmy to skrajnej prawicy, i wtedy usłyszymy jeszcze ciekawsze pomysły.
O matko.
Biorąc pod uwagę wyniki sondażu, który podaje, że 78% Polaków jest zdecydowanie za używaniem broni palnej przez służby pilnujące polskiej granicy w stosunku do wszystkich, którzy próbują nielegalnie ją przekraczać, to taki wzrost nastrojów skrajnych, bym powiedział, będzie miał miejsce we wszystkich tych krajach, to już ma miejsce, które mają problem z migrantami.
Tak.
My akurat mamy tylko na granicy lądowej. Tymczasem państwa leżące w basenie Morza Śródziemnego mają dużo większy problem ze względu na granicę morską. I tutaj Grecja, radykalizacja społeczeństwa postępuje.
Ale panie kapitanie, czy da się fizycznie zamknąć granicę morską?
Włochy postępuje. Tu właśnie są bardzo daleko idące trudności z powodu przepisów związanych z ratownictwem morskim. I wykorzystywane jest to właśnie przez te wszystkie, zarówno NGO-sy, jak i przez samych przemytników. No i zawsze należy udzielić pomocy w przypadku, jeżeli są tonący. I robią to, nie oglądają się na skutki, na to, ilu tych przewożonych w danym momencie zginie, byleby tylko dostać się na pokład jednostki, czy to straży jakiejś tam, prawda, Straży Wybrzeża, albo marynarki wojennej, albo NGO-sa, który europejski jest, i dowiezie do najbliższego portu europejskiego, bo nie można mu zabronić wejścia.
Tu niestety trzeba ruszyć te przepisy w tym zakresie co do interpretacji, bez tego się to nie uda, ale wyższy poziom stanowczości jest konieczny.
Pytanie do pana... Aha. Wyższy poziom stanowczości, o tym mówi kapitan Lisowski, mówi to bardzo oględnie, bym powiedział. Pan Wójcik, <laughs> Niemcy przeprosili za incydent ten z radiowozem. Pan się uśmiecha, widzę lekko. Dobrze, za chwilę pan odpowie. Przeprosili, natomiast pan poseł... Myśmy dzisiaj pytali na naszej antenie, czy tych przypadków mogło być więcej. Dawid Styś o to pytał dzisiaj na naszej antenie, bo podejrzewa, że tak. Z drugiej strony pan poseł Kaleta z Prawa i Sprawiedliwości powiedział, że były kontrole poselskie na posterunkach policji nad granicą niemiecką. Nie powiedział do końca, o co chodzi, ale zasugerował, ten raport ma być za chwilę, powiedział, zasugerował, że to nie były incydenty. Niemcy mają z tym problem, tak? I odsyłają go specjalnie tych ludzi do nas? Jak to wygląda?
Niemcy wprowadzili kontrole graniczne. Ja dysponuję tutaj odpowiedzią na interpelację poselską posła Bundestagu Christopha de Vriesa, który jest takim posłem CDU bardzo trzeźwo myślącym o imigracji i to dotyczy też polskiej granicy. Jest bardzo zaskakująca zmiana pomiędzy pierwszym kwartałem 2023 a pierwszym kwartałem 2024, ponieważ liczba osób wnioskujących o azyl na granicy niemieckiej, jak przekroczyła z Polski do Niemiec granicę i jest wychwycona przez policję niemiecką, spadła pięciokrotnie. Nie wiemy dlaczego. Czy Niemcy przestali uznawać ich wnioski i wypychają, mówiąc to brutalnie, do Polski, czy zmieniła się struktura? Tego nie wiemy, to musi być sprawdzone. Druga rzecz, czy może być tych incydentów takich przerzucania imigrantów więcej? No może nawet samo odmówienie wjazdu imigrantom, które ma mieć miejsce na granicy, można założyć, że w krótkim okresie czasu, jeżeli oni tylko krótko przebywają za granicą polsko-niemiecką, służby twierdzą, że to wydarzyło się dopiero właśnie na samym wjeździe i też ich wypychają. Podobno Nancy Faeser powiedziała, że minister spraw wewnętrznych Niemiec powiedziała, że te kontrole mają ustać graniczne po Euro 2024, ale tego nie wiemy.
Panie kapitanie, na ostatnie 2 minuty. Czy czeka nas świat, w którym znamy przynajmniej od wielu lat Schengen, że możemy jeździć po Europie właściwie bez żadnych kontroli, poruszamy się swobodnie. To zniknie za niebawem pana zdaniem?
Istnieje takie ryzyko w przypadku krajów, które mają zbyt duży odsetek nielegalnych migrantów i to już ma wydatny wpływ na ich politykę socjalną i ekonomię wewnętrzną. Ponadto nie zapominajmy, że w okresie od stycznia do maja, według danych Eurostatu, które w dniu wczorajszym sprawdzałem, jakoś 3,5 tysiąca osób zadeklarowali Niemcy, że odesłali z Niemiec do Polski. Nie widziałem nigdzie dokumentów potwierdzających takie coś po polskiej stronie, więc niestety jest wysokie prawdopodobieństwo, że były to takie odstawki jak ta, o której zrobiło się głośno, bo była udokumentowana na kamerze.
W 12 tysięcy ludzi z Polski, jest to udokumentowane przez Niemców, przedostało się w tamtym roku do Niemiec i niestety to było narastające w ostatnim czasie. Nawet w tym okresie tego roku, w styczniu to było chyba po około 200 osób stwierdzonych, wyłapywano. W tej chwili doszło do 800 plus. Więc Niemcy nie zrezygnują i będą do nas wypychać pushbackami jak najwięcej. Ponadto nie wiem, czy jest prawdą informacja o tym, że Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że jako takie pushbacki są w pełni legalne w Polsce. Więc czekam teraz na interpretację i właściwe potwierdzenie tej informacji.
Dziękuję. Pan Wójcik chciał jeszcze coś do tego wątku niemieckiego.
Ja tylko uzupełnię, jeżeli Polska Straż Graniczna nie rejestrowała tych
Króciutko.
Nie rejestrowała.
odesłań niemieckich, to być może jest to po prostu właśnie to odmowa wjazdu do Niemiec i na tym to polega, że w Polskiej Straży Granicznej te statystyki nie są prowadzone.
Kapitan Lisowski mówi, że nie rejestrowała, tak? Polska Straż Graniczna.
Prawdopodobnie nie, nie mamy takich danych. Eurostat tego nie potwierdza, żeby Polska o tym wiedziała. To jest deklaracja niemiecka.
Panowie, serdecznie wam dziękuję za tę wiedzę. Pan Jan Wójcik, redaktor magazynu Układ Sił, dziękuję bardzo. Dziękuję. Oraz pan Maciej Lisowski, znany na YouTubie jako Kapitan Lisowski. Panie kapitanie, dziękuję serdecznie. Drodzy i kochani widzowie, ostatnia część punktu widzenia.
Dziękuję Państwu bardzo.
Porozmawiamy o bardzo...
I jesteśmy poza anteną. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Wkracza już do Polski.